Muszę przyznać, że ostatnie dwa miesiące dały mi bardzo dużo do myślenia. W lutym moje posty były poświęcone relacjom, głównie tym trudnym, bo to właśnie z tym, z nimi najczęściej ludzie przychodzą do psychologa. W marcu natomiast skupiłam się na kobietach i na naszym spojrzeniu na świat, na siebie, ale też na mężczyzn. Um, I zauważyłam, że jak tylko pojawił się jakiś post, gdzie była jakaś krytyka mężczyzn, ale myślę, że ona była delikatna, nie, nie zawsze, ale starałam się, żeby to było wyważone. To były takie komentarze, że zawsze, gdy kobieta mówi coś negatywnego o mężczyznach, to na pewno jest to feministka w tym pejoratywnym sensie, że nienawidzi mężczyzn, że spotykała tylko toksycznych facetów, albo że ma trudne doświadczenia z domu. I e, zarówno chodziło o mnie, bo ja to wstawiam, ale też o komentarze kobiet. E, ale to zupełnie nie tak, nie tak to widzę. Ja uwielbiam mężczyzn, uwielbiam też kobiety i wspieranie ich jest dla mnie ważne. Nie wszyscy mężczyźni są źli, nie wszystkie kobiety są dobre, to chyba oczywiste. Um, I nie każda krytyka mężczyzn oznacza, że my was nienawidzimy. Ja na pewno nie. Ale naprawdę wiele razy pojawiły się koszmarne komentarze pod moimi postami. Hmm, oczywiście jeśli ktoś wyraża konstruktywną krytykę, zostawiam te komentarze, bo to jest dobry pretekst do dyskusji, natomiast jeśli są to agresywne, pełne jadu wpisy, to po prostu je kasuję, niezależnie od tego, czy są skierowane do mnie, czy do kogoś innego. I wiecie co? Większość tych skasowanych komentarzy to wpisy mężczyzn. Um, kobiety może jeden procent. Um. Ostatnio też jest taki popularny trend Women in Male Fields, gdzie kobiety odwracają rolę i pokazują, <clears throat> jak wyglądałby świat, gdyby kobiety uważały o mężczyznach to, co oni uważają o nas. I wiecie, co się wtedy dzieje? Pod każdym filmikiem jest fala oburzenia, ataków, defensywnych reakcji mężczyzn. Myślę, że wielu mężczyzn zupełnie sobie nie radzi z krytyką. Zdaję sobie sprawę, że na was mężczyznach ciąży wiele oczekiwań, ale na nas kobietach też. Um, ja uważam, że wielu mężczyzn jest naprawdę fantastycznych. A, i to, że na przykład w, mar- w marcu skupiałam się na perspektywie kobiet, to nie znaczy, że generalizuję i uważam, że wszyscy mężczyźni są źli. Um, natomiast znam wielu mężczyzn, którzy biją latami głowę w, głową w ścianę i zastanawiają się, czemu ich głowa boli. Um, czemu kobiety ich nie wybierają, was nie wybierają, albo czemu mają do was pretensje. Oczywiście czasem te pretensje są przesadzone, nie twierdzę, że nie, ale często też tro- problem tkwi w was, panowie, że nie uczycie się, nie wyciągacie wniosków, a potem wściekacie się na kobiety. Mm, może warto potraktować to wszystko jako wskazówkę, nie jako atak. Jeśli kobiety jasno wam mówią, co jest nie tak, nawet w formie wpisów, To może zamiast się obrażać, lepiej coś z tym zrobić. Panowie, macie dużo fantastycznych cech i my też, też od was mamy się czego uczyć. Natomiast jeżeli coś jest nie tak, to się nie wkurzajcie, może po prostu popracujcie nad sobą. Jednak ym, większość pacjentów, na przykład psychologów, to są kobiety. Mężczyźni, którzy decydują się na terapię, robią ogromny krok w stronę zmiany i jestem z was naprawdę dumna, ale wciąż większość pacjentów, psychologów to kobiety. To my nad sobą pracujemy, rozwijamy się, ko- konstruktywną krytykę przyjmujemy, pracujemy nad sobą, wyciągamy wnioski, a wy często zostajecie emocjonalnie w tyle. Może więc róbcie w tej kwestii to, co my, a my z kolei mamy od was się czego uczyć w innych kwestiach. Zastanawiam się jeszcze, kiedy skończy się ta walka damsko-męska, bo mam wrażenie, że ona wciąż trwa. To jest takie zaskakujące, bo zamiast to być współpraca, to jest walka. A przecież my siebie nawzajem potrzebujemy, nie tylko biologicznie do przetrwania gatunku. My, kobiety, uwielbiamy waszą twardość i nie mam tylko na myśli tego, co pomyśleliście, a wy, a, a wy mężczyźni, uwielbiacie naszą miękkość i też nie mam tylko na tego, na myśli tego, co pomyśleliście. Mam na myśli też wewnętrzne cechy. My sobie możemy tak wiele dać. Nie wiem, u mnie na pewno nikt nie atakuje mężczyzn. Natomiast fakt faktem, że no w marcu rzeczywiście te posty były bardziej ze strony kobiet, bo taki był cel. Chciałabym jeszcze dodać na koniec, że ja widzę wielu mężczyzn, którzy naprawdę już robią świetną robotę, rozwijając się, pracując nad sobą i swoimi relacjami. Widzę was, mężczyzn, którzy aktywnie dążycie do bycia lepszymi partnerami, ojcami, przyjaciółmi i wasza praca nad sobą jest nieoceniona. Zasługuje na uznanie. Natomiast zobaczcie, wy sami sobie robicie negatywny P R, choćby w internecie. <laughs> A potem się dziwicie, jakie spojrzenie na was mają kobiety. Dla tych, którzy czują się dotknięci krytyką, chcę tylko powiedzieć, potraktujcie to jako moment do refleksji. Ja naprawdę wierzę w waszą siłę i zdolność do przemiany. Jesteście w stanie osiągnąć wszystko, jeśli tylko pozwolicie sobie na otwartość, na autentyczność, na wyciąganie wniosków. Panowie, my was nie nienawidzimy, a na pewno nie ja. Więcej luzu, panowie.